Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan.
Dzień dobry, moi drodzy. Dobra, pokażę wam, jak narysować postać z anime. Zaczynamy sobie od prostego kółka. Piękne kółko. Tak równe, że nie wiem. Potem robimy szyję. Taki może być taka szyja, albo właśnie taka druga. Potem robimy takie ciałko. Ciało robimy. I dwa badyle. Możemy tak, ja akurat zrobię tak. Potem skaczącego ludzika nam wyszedł. Dorabiamy włosy. Przepiękne. Oczy, które patrzą się w naszą stronę. Elo. Elo, mordeczki. Musi być ta dziewczyna, więc podkreślamy rzęsy. I mamy grążynkę. Po czym dorysowujemy skrzydełka. I po kilku sekundach pokażę Wam, jak narysować profesjonalną postać. No i po kilku pięknych sekundach mamy o takie cudeńko. Więc tak, oto mój krótki poradnik, jak narysować totalne gówno. Dziękuję i zapraszam do kolejnych na mój kanał LunaLunala, gdzie rysuję perfecto animation.
W krainę zapomnienia, w głowie myśli.